Uwielbiasz koty i miękkie futerka? W takim razie ten odcinek jest dla Ciebie. Dziś pokażemy Ci pięć najbardziej puszystych kotów, które wyglądają jak żywe chmurki. Zostań do końca i daj znać, który kot skradł Twoje serce. Na pierwszym miejscu mamy Ragdolla, kota o hipnotyzujących, błękitnych oczach i jedwabistym futerku. Co ciekawe, nazwa Ragdoll pochodzi od tego, że kot ten dosłownie rozluźnia się w ramionach właściciela, jak szmaciana lalka. To prawdziwa definicja przytulanki. Maine Coon to największa rasa kotów domowych, a jego puszyste futro wygląda jak królewski płaszcz. Potrafią ważyć nawet osiem do dziesięciu kilogramów. Co ciekawe, ich grube futro chroni je przed zimnem i sprawia, że wyglądają jak prawdziwe lwy w wersji mini. Kot syberyjski to prawdziwy wojownik zimy. Jego gęste futro i puszysty ogon pomagają mu przetrwać w niskich temperaturach. Są niezwykle lojalne wobec swoich właścicieli, jak prawdziwi strażnicy domu. Pers to symbol luksusu w świecie kotów. Długie, jedwabiste futro i arystokratyczny wyraz pyszczka sprawiają, że wygląda jak żywa maskotka. Uwaga! Te koty wymagają regularnego czesania, bo inaczej ich futerko może się plątać. Brytyjski długowłosy to kot o wyglądzie pluszowej zabawki. Jego futerko jest gęste i miękkie jak aksamit. Co ciekawe, są znane ze swojego spokojnego charakteru. To idealni towarzysze do leniuchowania na kanapie. Który z tych puszystych kotów skradł twoje serce? Napisz w komentarzu, który kot wygląda jak prawdziwa chmurka. Nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górę. Kolejne futrzaste rankingi już wkrótce.